Zarybianie płotkami.
Bo to jest wzdręgi, wiesz?
A wzdręgi albo płoć.
Ale czekaj, żeby zasłonić ręką. No, to jest ładna, no. Okej.
Takie po dwadzieścia centymetrów.
O, takie dwudziestki.
O.
Piękna, no, okej, wrzucaj. O, ta też ładna, no. Okej. O, to jest chyba największa, ta jest piękna już, no. Dobra, wrzucaj.
Z tych ryb chyba jest tam siedemnaście?
O, ładna, no. No może mieć, nie takie szesnaście. Chyba, o, ta jest chyba największa, ta jest petarda.
szesnaście, siedemnaście. I jeszcze jest grubaśno.
Uj, uj.
O, jeszcze raz którym pokażę.
No, okej.
Ewentualnie. To chyba nie.
No to dobrze, no to wkładaj powolutku.
To jest ta.
Ale ładna, no. Piękna, no to wrzucaj. Powoli. O, też jest sztuka, nie? To jest też piękna. Dobra, no, kładź.
Pięknuśka.
Hmm, ile tam jeszcze zostało?
Dwie.
Dobrze. No, no ta jest petarda. No, okej.
No i się. No i mnie obsikała.
Okej. I została ostatnia, nie?
A to chyba jest największa.
O, chyba największa już była, wiesz?
No, bo to jest
No dobra, no to wkładaj. Ładna, no. Okej. Mamy wszystko? Dobra.